Siema, witam wszystkich, tu Gdański Koksu. Pokażę wam, co zakupiłem, jak wygląda mój posiłek na kolację i jutro dwa posiłki do pracy, które zabieram ze sobą. Także jedziemy, tak, tu mamy na kolację piersi, pierś z kurczaka, jak widzicie. Tak. Tu mamy 100 gram płatków owsianych, zmielonych, z tego będzie omlet. Plus do tego pół kostki twarogu, chudy, 125 gram, delikatne, polecam. Jajka tradycyjnie, dobre źródło białka. Jajek będę wbijał raz, dwa, trzy, około czterech, pięciu, nie? Pięciu jaj. Do tego oczywiście mleko, 0,5%. I mięso mielone z indyka. To na jutro do pracy. Także zabieramy się za robotę. Tutaj mamy ten, wbijamy jajka. Cyk. Jak nie wiecie, co przygotować, jakiego omleta, to macie tutaj przykładzik, jak to zrobić. Żadna filozofia. Tylko trzeba umieć dobierać składniki, musicie o tym pamiętać. 3, 4. Musicie umieć dobierać składników. 4 jajeczka już mamy. Teraz weźmiemy tutaj sobie. Tak. Waga musi być. Dolewamy mleko. 0,5%, żeby nie było. Nie jestem na żadnej redukcji ani nic, tylko po prostu buduję masę mięśniową i tak wygląda budowanie masy mięśniowej. I moje zdanie jest takie, aby takie produkty stosować. Teraz to wszystko mieszamy. Bierzemy łyżeczką.
Ładnie rozcinamy. Już jestem po treningu. Dzisiaj ładny, dobry trening klatki, bicepsów. Wszystko na maksa zrobione. Tak. Zerujemy wagę. 125 gram. Ile jest na wadze? 95. 90. O, może być 131. 131 gram. Także polecam wszystkim dobry omlet. Można jeszcze dodać rodzynki do tego. Na jutro mamy dwa posiłki zrobione, dwa, jeszcze z dwa dojdą. To będzie akurat 5. Także trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. No i odżywiajcie się, Gdański Koks. Heja, na razie.